W życiu często napotykamy na trudności, które mogą nas przytłaczać, zarówno zewnętrzne wyzwania, jak i wewnętrzne zmagania, takie jak lęk, ból czy niepokój. W tych chwilach szczególnie potrzebujemy pokoju i uzdrowienia, które może nam dać tylko Bóg. Modlitwa jest drogą do odnalezienia ukojenia i wewnętrznej harmonii. Przychodzimy do Boga z naszymi troskami, powierzając Mu nasze serca i wierząc, że Jego miłość i łaska mogą uzdrowić nawet najgłębsze rany. On zaprasza nas, abyśmy przychodzili do Niego po pokój, którego świat dać nie może, i po uzdrowienie, które przynosi Jego uzdrawiająca obecność. Ta modlitwa ma pomóc w odnalezieniu spokoju ducha oraz uzdrowienia serca, otwierając się na miłość i miłosierdzie Boga. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze Wszechmogący, przychodzę do Ciebie, szukając pokoju i uzdrowienia. Wiem, że tylko Ty możesz ukoić moje serce, które jest pełne trosk, bólu i niepokoju. Oddaję Ci wszystkie swoje lęki, wszystkie rany i wszystkie cierpienia, prosząc, abyś dotknął mnie swoją uzdrawiającą dłonią. Wierzę, że Twoja miłość ma moc przywracać spokój i wypełniać moje życie nadzieją. Panie Jezu, Ty powiedziałeś: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Potrzebuję tego pokoju, który pochodzi tylko od Ciebie. Pragnę poczuć Twoją bliskość i Twoją miłość, która uspokaja każde wzburzone serce. Daj mi siłę, abym potrafił zaufać Tobie we wszystkich okolicznościach mojego życia. Pomóż mi odpuścić to, czego nie mogę kontrolować, i wierzyć, że Ty masz dla mnie najlepszy plan. Jezu, przychodzę do Ciebie ze wszystkimi moimi zranieniami i proszę o uzdrowienie. Dotknij każdego miejsca w moim sercu, które potrzebuje Twojej łaski. Ulecz moje wspomnienia, które wywołują ból. Przynieś ukojenie wszędzie tam, gdzie czuję niepokój. Proszę, abyś zdjął ze mnie ciężar smutku i wlał do mojego serca radość, która pochodzi od Ciebie. Wierzę, że nie ma rany, której nie możesz uzdrowić i nie ma bólu, którego nie możesz przemienić w błogosławieństwo.
Duchu Święty, napełnij mnie swoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Przyjdź i działaj w moim sercu, usuwając wszystko, co jest przeszkodą dla Twojej łaski. Przebacz mi wszystkie grzechy, które oddzielają mnie od Boga, i pomóż mi przyjąć przebaczenie, które przynosi wolność. Proszę, prowadź mnie drogą pokoju, abym w każdej chwili mojego życia potrafił odnaleźć ukojenie w Bożej obecności. Boże, dziękuję Ci, że jesteś blisko mnie, nawet gdy wydaje się, że świat wokół mnie jest chaotyczny i pełen zamętu. Ty jesteś moją twierdzą i ucieczką, moim schronieniem i pociechą. Ufam, że Twoja moc działa we mnie i że przez Twoją miłość moje serce może zostać odnowione. Pomóż mi każdego dnia wybierać pokój, dążyć do pojednania i żyć w duchu przebaczenia, zarówno wobec innych, jak i wobec siebie. Panie, proszę Cię, abyś napełnił moje życie światłem, które rozprasza ciemności. Przemień moje serce, aby było pełne Twojej miłości i pokoju. Naucz mnie, jak odnajdywać ukojenie w Tobie, niezależnie od tego, co się dzieje wokół. Pomóż mi głęboko ufać, że Ty jesteś Panem każdej sytuacji i że moje życie jest bezpieczne w Twoich rękach. Chwała Tobie, Boże, za to, że jesteś źródłem pokoju i uzdrowienia. Wierzę, że przez modlitwę moje serce może odnaleźć ukojenie w Twojej obecności. Ty jesteś moim lekarzem i moim pocieszycielem. W Twoich ramionach odnajduję odpoczynek, a w Twojej miłości pełnię życia. Niech moje serce zawsze wybiera pokój, który pochodzi od Ciebie, i niech moja dusza odnajduje w Tobie swoją prawdziwą radość i spełnienie. Amen.